W świecie, który wydaje się coraz bardziej chaotyczny, zatrzymajmy się na chwilę, aby zastanowić się. Co naprawdę dzieje się za kulisami? Czy czujesz, że coś głębszego kształtuje naszą rzeczywistość? W dzisiejszym wideo zrozumiemy prawdę, która może być głębsza i bardziej alarmująca niż kiedykolwiek sobie wyobrażaliśmy. Mówimy o rzeczywistości, która mogłaby bardzo dobrze uwolnić Antychrysta, jak opisano w proroctwach biblijnych. Czy czujesz niepokój co do kierunku, w którym zmierza nasz świat? Wydaje się, że każda przeczytana wiadomość wskazuje na niepewną przyszłość, a wielu z nas walczy, by znaleźć sens lub nadzieję. Ale nie jest to czas, aby tracić nadzieję. Dziś połączymy elementy, zrozumiemy proroctwa i co najważniejsze, odkryjemy, jak możemy odpowiedzieć na te znaki czasów z wiarą i skutecznym działaniem. Temat: kazanie. Wyobraź sobie czas taki jak nasz, gdzie technologie szybko się rozwijają, a kultury przekształcają się w zawrotnym tempie. W tym scenariuszu Biblia, starożytna księga pełna mądrości, mówi o wydarzeniach, które wydają się dokładnie opisywać to, co przeżywamy dzisiaj. Przyjrzymy się słowom apostoła Pawła w jego drugim liście do Tesaloniczan, gdzie ostrzega przed czasem wielkiego wyzwania i duchowego oszustwa, które poprzedziłoby powrót Chrystusa. Paweł używa potężnego wyrażenia, które oddaje istotę tego, co chce przekazać. Tajemnica bezprawia. Ten termin skłania nas do myślenia o czymś ukrytym, czymś, co porusza się w cieniu, powoli rozwijając się przez wieki. To zła siła, podziemny nurt zła, który aktywnie działa przeciwko wszystkiemu, co jest boskie i święte, przygotowując scenę dla czegoś jeszcze bardziej złowrogiego. Jak opisał Paweł, zanim nadejdzie Dzień Pański, ludzkość zmierzy się z okresem wielkiego buntu przeciwko Bogu. Ten okres nie będzie tylko moralnym czy duchowym upadkiem, ale otwartym buntem oznaczonym pojawieniem się enigmatycznej postaci, człowieka bezprawia, znanego również jako Antychryst. To nie będzie zwykły zły lider, będzie uosobieniem samego zła, obdarzonym fałszywymi mocami i znakami dostarczonymi przez szatana. To kazanie nie ma na celu tylko informowania, ale także budzenia duchowej czujności w każdym z nas. Jesteśmy wezwani do rozpoznania znaków czasów, zrozumienia wagi tej ery i duchowego przygotowania się na wyzwania, które nadchodzą. Apelujemy o odnowione zaangażowanie w prawdę, gorliwe poszukiwanie rozeznania i niezachwianą wiarę w Boga oraz Jego obietnice. To czas, aby być odważnym, czujnym i być latarnią nadziei wśród stopniowo gęstniejących ciemności wokół nas. Ten cel kazania ma na celu zaangażowanie słuchaczy, łącząc nauki biblijne z rzeczywistością współczesną i motywując do aktywnej i świadomej odpowiedzi duchowej. Z apelem zarówno do serca, jak i umysłu dąży do zainspirowania transformacji, która wykracza poza moment kazania, wpływając na codzienne życie każdej osoby, która słyszy przesłanie.
Czas ucieka. Odkryj moc Ducha Świętego dzięki mojemu nowemu i ekskluzywnemu e-bookowi. Pobierz przez ograniczony czas. Nie przegap tej wyjątkowej okazji, aby przyciągnąć więcej błogosławieństw do swojego życia. Kliknij pierwszy przypięty komentarz teraz i zdobądź swoją kopię, zanim zniknie. Ilość jest ograniczona. Temat: Apostazja i człowiek bezprawia. Ten temat, wydobyty z głębi świętych pism, prowadzi nas przez temat zarówno pilny, jak i starożytny, apostazję i pojawienie się człowieka bezprawia, centralnych postaci w teologii końca czasów opisanej w 2 Tesaloniczan 2. Apostazja, z greckiego apostasia, oznacza oddalenie się lub dezercję. W kontekście biblijnym odnosi się do oddalenia się od wiary, którą kiedyś wyznawano, świadomego i celowego porzucenia zasad, które stanowią podstawę wiary w Boga. Wyobraź sobie roślinę, która po podlewaniu i pielęgnacji zaczyna więdnąć. Jej korzenie odrywają się od ziemi, która kiedyś dawała jej życie. Tak jest z apostazją. To ochłodzenie serca, które kiedyś płonęło dla wiecznych prawd. W pismach Paweł ostrzega, że to oddalenie się nie będzie izolowanym wydarzeniem ani ograniczonym do nielicznych, ale rosnącą falą, która poprzedza objawienie samego zła. Obserwujemy to nie tylko w teologicznych dyskusjach na wielkich soborach czy w kościołach, ale na co dzień wśród ludzi, gdzie świętość szybko ustępuje miejsca świeckiemu. Mocna wiara wielu słabnie, dając przestrzeń rozcieńczonym wierzeniom i elastycznej moralności, która dostosowuje się bardziej do komfortu niż przekonania. Wplecione w apostazję jest pojawienie się mrocznej postaci znanej jako człowiek bezprawia. To nie jest tylko postać z dawnych opowieści, ale rzeczywista istota, przepowiedziana do pojawienia się w czasie wielkiego duchowego buntu. Apostoł Paweł mówi o kimś, kto wywyższa się ponad wszystko, co nazywane jest Bogiem lub przedmiotem czci, na tyle, że zasiada w świątyni Bożej, ogłaszając się Bogiem. 2 Tesaloniczan 2:4. Wyobraź sobie, jeśli możesz, charyzmatyczną postać, której elokwencja oczarowuje i uwodzi masy, których obietnice pokoju i bezpieczeństwa są tak atrakcyjne, jak i zwodnicze. Nie pojawia się z wyglądem złoczyńcy z bajki, ale jako współczesny zbawca, lider, który zdaje się rozumieć złożoności rozbitego świata. Jednak jego prawdziwe intencje są karmione nie duchem dobroci, ale mroczną mocą, która ma na celu zwodzenie i niszczenie. To zagadnienie rezonuje dziś z niezosobliwą pilnością, gdy widzimy, jak moralność jest na nowo definiowana, a stare prawdy są kwestionowane i często odrzucane. Świat wydaje się być coraz bardziej gotowy do zaakceptowania lidera, który może zaoferować szybkie rozwiązania dla złożonych problemów, nie zważając na duchowe konsekwencje takich rozwiązań. Wezwanie do wszystkich nas brzmi: bądźcie czujni. Jako strażnicy naszej własnej wiary i jako latarnie światła w świecie, który podąża przez cienie, musimy pozostać mocni i świadomi.
Apostazja i człowiek bezprawia są jasnymi ostrzeżeniami w pismach, przypomnieniami, że powinniśmy zakotwiczyć nasze życie i naszą nadzieję nie w przemijających obietnicach tego świata, ale w wiecznej prawdzie, która została nam dana przez Słowo Boże. Znaki i symbole czasów. Biblia, Księga Wiecznej Mądrości, oferuje nam soczewkę, przez którą możemy obserwować i interpretować wydarzenia wokół nas. Nie tylko jako izolowane zdarzenia, ale jako części znacznie większego mozaiki, który został starannie złożony przez wieki. W księgach prorockich znajdujemy wyraźne wzmianki o znakach, które poprzedzałyby wielkie zmiany, znane jako znaki czasów. Technologia i wiedza. Proroctwo biblijne w Księdze Daniela, rozdział 12, wers 4. Mówi o czasie, kiedy wiedza się pomnoży. Spójrz dookoła, a zobaczysz, że żyjemy w epoce niezrównanego dostępu do informacji. Internet, smartfony i obszerne sieci cyfrowe przekształciły sposób, w jaki zdobywamy wiedzę i komunikujemy się. Nie tylko odzwierciedla to ekspansję ludzkiej wiedzy, ale również symbolizuje szybkość, z jaką informacje, a potencjalnie dezinformacja, mogą się rozprzestrzeniać, wpływając na całe społeczeństwa w kwestii sekund. Zmiany moralne i społeczne. Zmiany w normach moralnych i etycznych są być może najjaśniejszymi i najbardziej kontrowersyjnymi znakami wspomnianymi w pismach. Paweł w swoich listach Nowego Testamentu ostrzega o czasach niebezpieczeństwa i odstępstwa od prawdy. Drugi list do Tymoteusza, rozdział 3, wersy 1 do 5. Obecnie jesteśmy świadkami globalnej debaty na temat tego, co jest uważane za moralnie akceptowalne, z rosnącym odrzuceniem tradycyjnych norm i ruchem w kierunku moralnego relatywizmu, gdzie każdy robi to, co jest słuszne w jego własnych oczach. Księga Sędziów, rozdział 21, wers 25. Katastrofy naturalne i niebiańskie. Jezus, mówiąc o końcu czasów, wspomniał, że będą wielkie znaki na niebie oraz na ziemi ucisk narodów w perpleksacji przez ryk morza i fal. Ewangelia Łukasza, rozdział 21, wers 25. Zwiększenie częstotliwości i intensywności katastrof naturalnych, takich jak huragany, trzęsienia ziemi, pożary lasów, można postrzegać jako spełnienie tych słów. Naukowcy wskazują zmiany klimatyczne jako przyczynę, podczas gdy pisma sugerują również proroczą interpretację tych wydarzeń. Wzrost globalnych oszustw. Inny kluczowy aspekt, który pisma omawiają, to wzrost oszustw i fałszywych proroków. Ewangelia Mateusza, rozdział 24, wers 24, którzy przyjdą z wielkimi znakami i cudami, aby, jeśli to możliwe, zwodzić nawet wybranych.
Era informacji przyniosła ze sobą nie tylko wiedzę, ale także zalew dezinformacji i teorii spiskowych, które mylą i dzielą ludzi na całym świecie. Te znaki, jak opisano w pismach, nie są pojedynczymi zdarzeniami, ale wskaźnikami wzajemnie powiązanymi, przygotowującymi na jeszcze większe i bardziej znaczące wydarzenia w narracji ludzkiej. Dla uważnego obserwatora i badacza pism, te znaki nie tylko dostarczają powodów do zmartwień, ale również wezwanie do przygotowania i refleksji duchowej. Nie przegap tego. Nasz ekskluzywny e-book o proroctwach biblijnych dobiega końca. Zdobądź swój egzemplarz teraz, zanim się skończy. Kliknij pierwszy przypięty komentarz i odkryj tajemnicę. Rola szatana i wpływ antychrysta. W tym rozdziale naszej historii zagłębiamy się w głębiny fabuły, która rozgrywa się zarówno za kulisami duchowymi, jak i na widocznym scenariuszu naszego świata. Centralną postacią tej narracji jest nikt inny jak szatan, upadły anioł, którego bunt przeciwko Bogu określił jego rolę jako przeciwnika ludzkości i podżegacza do zamętu i zniszczenia. Występowanie i strategie szatana. Od początku czasów, jak opisano w Pismach Świętych, szatan ustawił się jako wielki oszust. Był odpowiedzialny za upadek człowieka w Edenie, używając węża jako swojego przebrania, aby zwodzić Ewę obietnicą zakazanej wiedzy. Jego zdolność do przekręcania prawdy i zwodzenia ludzkości pustymi obietnicami pozostała stała przez historię. Na ogromnej scenie świata strategia szatana ewoluowała, ale jego cel pozostał ten sam – odciągać ludzi od Boga. Działa nie tylko przez wielkie akty zła, ale także przez subtelność, infiltrując się do systemów politycznych, kulturowych, a nawet religijnych. Jego taktyki są przebiegłe, promują ideologie, które na powierzchni wydają się korzystne, ale w rzeczywistości służą do psucia i niszczenia moralnych i duchowych wartości społeczeństwa. Wzrost Antychrysta. Biblia prorokuje nadejście postaci znanej jako Antychryst, postaci przesiąkniętej mocą szatana, przeznaczonej do zwodzenia narodów. To nie będzie zwykły śmiertelnik, ale charyzmatyczny lider, który pojawia się w momentach największego rozpaczy ludzkości, oferując fałszywe rozwiązania dla głębokich kryzysów. Będzie ucieleśnieniem bezprawia, z zdolnością do dokonywania znaków i cudów, które mogą zwodzić, jeśli to możliwe, nawet wybranych. Wpływ Antychrysta rozciągnie się na wszystkie sfery ludzkiego życia. Będzie promować agendę pokoju i jedności, ale za tą fasadą kryje się plan ustanowienia nowego porządku światowego, gdzie będzie czczony jako Bóg. Ta światowa adoracja będzie ułatwiona przez technologię i kontrolę mediów, konsolidując jego władzę w sposób niespotykany dotąd.
Oszustwo i manipulacja. Pod przywództwem Antychrysta nastąpi intensyfikacja oszustwa. Nie tylko otwarcie rzuci wyzwanie boskim prawom, ale spróbuje je przedefiniować, promując odwróconą moralność, gdzie zło jest nazywane dobrem, a dobro złem. Pisma ostrzegają, że podczas jego rządów wielu zostanie wprowadzonych w błąd, wybierając śledzenie jego kłamstw kosztem prawdy objawionej przez Boga. Ten okres będzie charakteryzował się znacznym wzrostem prześladowań zwolenników Chrystusa. Antychryst wykorzysta wszystkie dostępne narzędzia, aby uciszyć i ukarać tych, którzy mu się sprzeciwiają. Jego rządy będą mieszanką charyzmy i okrucieństwa, uwodząc wielu, podczas gdy zastrasza i niszczy opornych. Duchowa bitwa. Opowieść o Antychryście to więcej niż relacja o konfliktach geopolitycznych. To duchowa bitwa, która rozgrywa się w sercu i umyśle każdej osoby. To wojna między światłem a ciemnością, prawdą a kłamstwem, świętością a profanacją. Każdy musi wybrać, po której stronie stanie, gdy kurtyny tej ery się zamkną. Rola szatana i wpływ Antychrysta są kluczowe dla zrozumienia nie tylko końca czasów, ale także ciągłego wyzwania, przed którym stoi każdy z nas codziennie. Stawiać opór złu i wytrwać w wierze, ufając, że pomimo pozornie potężnej mocy sił ciemności, ostateczne zwycięstwo należy do Jezusa Chrystusa, który zwycięży wszystko złe z majestatem Jego przyjścia. Wezwanie do czujności i roztropności. W burzliwych czasach, gdy chmury oszustwa gromadzą się na horyzoncie naszego świata, Biblia oferuje nam przenikliwe światło, aby oświetlić naszą drogę. Dziś, bardziej niż kiedykolwiek, jest kluczowe, abyśmy zachowali czujność i szukali roztropności danej przez Boga, aby żeglować przez te burzliwe wody. Ale co naprawdę oznacza być czujnym i jak możemy kultywować dokładną roztropność? Czujność to postawa ciągłej uwagi i gotowości. Nie chodzi tylko o oczekiwanie na coś, co może się zdarzyć, ale o bycie świadomym wszystkiego, co dzieje się wokół nas. To jak strażnik, który stoi na warcie w nocy, jego oczy dostosowują się do ciemności, aby wykryć każdy ruch, nawet subtelny. W ten sposób jesteśmy wezwani do dostrojenia naszych duchowych zmysłów, przygotowując się do rozpoznania znaków czasów. Jezus w Ewangelii Mateusza, rozdział 24, wers 42, ostrzega nas. Dlatego bądźcie czujni, bo nie wiecie, w który dzień przyjdzie wasz Pan. Porównuje to wezwanie z właścicielem domu, który powinien być czujny, aby uniknąć zaskoczenia przez złodzieja. Ta analogia podkreśla wagę bycia zawsze przygotowanym, nie wiedząc, kiedy dokładnie będziemy musieli stawić czoła wyzwaniom lub pokusom. Roztropność to zdolność dostrzegania poza pozorami, rozumienia prawdziwej natury rzeczy. To dar Ducha Świętego, jak opisano w pierwszym liście do Koryntian. Rozdział 12, wers 10, który umożliwia nam odróżnienie dobra od zła, świętości od profanacji, prawdy od kłamstwa.
W świecie, gdzie prawdy są często maskowane, a rzeczywistość jest zniekształcona, roztropność staje się niezbędnym narzędziem dla zwolenników Chrystusa. Paweł zachęca nas w liście do Filipian, rozdział 1, wersy 9 i 10, modląc się, aby nasza miłość wzrastała wraz z wiedzą i roztropnością, abyśmy mogli zaaprobować to, co doskonałe, i byli czystymi i nienagannymi aż do dnia Chrystusa. Uznaję, że miłość połączona z roztropnością pozwala nam dokonywać wyborów, które bardziej zgodne są z wolą Boga. Życie w czujności i roztropności oznacza być świadomym, że nasze wybory i działania mają wieczne implikacje. Oznacza to obserwowanie nie tylko wydarzeń światowych, ale także motywacji i intencji naszego serca. Wymaga poszukiwania Boga codziennie poprzez modlitwę i medytację nad Jego Słowem, prosząc Go, aby ujawnił nam głębokie prawdy zawarte w pismach i pomógł nam je stosować w naszym życiu. Podobnie jak Berejczycy w Dziejach Apostolskich, rozdział 17, wers 11, którzy przyjęli wiadomość z wielkim zainteresowaniem i codziennie badali pisma, aby sprawdzić, czy to, co mówił Paweł, było prawdą. Także my powinniśmy być gorliwi w weryfikacji wszystkiego, co słyszymy i widzimy w świetle Słowa Bożego. To wezwanie do czujności i roztropności jest ostatecznie wezwaniem do duchowego przebudzenia. W liście do Efezjan, rozdział 5, wers 14, Paweł pisze: Obudź się ty, który śpisz, wstań z martwych, a Chrystus cię oświeci. Ten werset rezonuje jak potężny alarm dla nas wszystkich, zachęcając nas do wyjścia z obojętności i życia w sposób intencjonalny i duchowo przebudzony. Dlatego idąc naprzód przez niepewne dni, które mamy przed sobą, niech każdy z nas odpowie na to wezwanie z zdecydowanym sercem i jasnym umysłem, pielęgnując życie pełne stałej czujności i wyostrzonej roztropności. Ponieważ robiąc to, nie tylko bezpiecznie przepłyniemy przez burzliwe wody teraźniejszości, ale będziemy także przygotowani na przyjęcie Pana, gdy On powróci. Nie zapomnij, dostęp do naszego ekskluzywnego e-booka jest ograniczony. Złap swój egzemplarz teraz, zanim ostatnie egzemplarze zostaną wyprzedane. Kliknij pierwszy przypięty komentarz. Nadzieja i zachęta. Obietnica Boga w trudnych czasach w świecie, który często wydaje się kręcić w chaosie i strachu, gdzie wiadomości bombardują nas relacjami o kryzysach i katastrofach, jest niezwykle ważne, abyśmy zwrócili się do obietnicy nadziei i zachęty, którą znajdujemy w Słowie Bożym. Ten segment wideo ma na celu rozświetlenie tej prawdy z jasnymi szczegółami i biblijnymi historiami, które rezonują z głębią i znaczeniem, zapewniając latarnię nadziei wśród ciemności. Wyobraź sobie żeglowanie przez ogromny ocean podczas srogiej burzy. Fale uderzają o łódź z brutalną siłą. Niebo jest pokryte ciemnymi chmurami, a wiatr wyje, jakby śpiewał pieśń porażki.
Jednak pośrodku tej burzy jest solidna i bezpieczna kotwica, która utrzymuje łódź w stabilności. Tą kotwicą jest obietnica Boga. Tak jak Bóg obiecał Noemu po potopie, że nigdy więcej nie zniszczy ziemi wodą i umieścił tęczę na niebie jako znak tej umowy, oferuje nam znaki Jego stałej obecności i niezachwianej obietnicy. W liście do Hebrajczyków, rozdział 6, wers 19, Biblia opisuje tę nadzieję jako kotwicę duszy pewną i mocną. Ta nadzieja nie opiera się na przemijających okolicznościach czy zawodnych ludzkich obietnicach, ale na niezmiennym charakterze Boga. Przypomnij sobie historię Daniela w lwiej jamie, narrację, która rezonuje potężnie z ideą, że Bóg jest z nami w najstraszniejszych chwilach. Daniel, uwięziony z powodu jego niewzruszonej wierności Bogu, został wrzucony do jamy z głodnymi lwami. Jednak nie był sam. Bóg wysłał swojego anioła, aby zamknąć paszczę lwów, a Daniel wyszedł nietknięty. Ta historia nie jest tylko świadectwem cudu, ale także potężnym przypomnieniem, że niezależnie od tego, jak groźna jest sytuacja, nie jesteśmy sami. Bóg idzie z nami przez każde wyzwanie, chroniąc, zachowując i zapewniając. Jest obecny nawet wtedy, gdy nie możemy jasno dostrzec Jego ręki. Rozważając przyszłość, nie powinniśmy tracić z oczu końca historii, jak ujawniono w pismach. Apokalipsa opisuje ostateczne zwycięstwo Jezusa Chrystusa nad wszystkimi siłami zła. Księga pokazuje nam obraz ostatecznego triumfu, gdzie Jezus, Baranek Boży, wyłania się jako naczelny zwycięzca. Pokonuje bestię, fałszywego proroka i szatana, wrzucając ich do jeziora ognia. Ta wizja zwycięstwa nie jest tylko odległą przyszłością. Oferuje pocieszenie i odwagę w teraźniejszości. Wiedza, że koniec historii jest już napisany i że dobro triumfuje nad złem. Daje nam perspektywę wieczną i motywuje nas do życia z wiarą i integralnością, niezależnie od prób, którym stawiamy czoła dzisiaj. Zamykając ten segment naszego wideo, zachęcam każdego z Was, aby mocno trzymać się nadziei, którą mamy w Chrystusie. Niech ta nadzieja będzie kotwicą waszej duszy. Jeśli podobał Ci się ten materiał i chcesz kontynuować eksplorowanie bogatych lekcji z Pism, subskrybuj kanał i włącz powiadomienia, aby nie przegapić naszych przyszłych wideo. Każda historia, każda biblijna nauka, którą dzielimy się, jest szansą na wzrost w wierze i zrozumieniu. Dołącz do nas w tej ciągłej podróży odkrywania i duchowej transformacji. Dziękuję i do zobaczenia w następnym wideo.